Cześć, dzisiaj w warsztacie chciałbym Wam przedstawić nowy wynalazek znaleziony na AliExpress. A wynalazek dlatego, że czegoś takiego nie spodziewałem się w ogóle tam znaleźć, czyli e, zasilacz cyfrowy RIDEN R D sześćdziesiąt zero sześć. R D sześćdziesiąt zero sześć wyposażony jest w złącze Bluetooth oraz złącze U S B, ale pokażę to za chwilę po odpakowaniu tego cudownego pudełka. Cudowne pudełko jest więc otwierane. Zdejmujemy różne gąbeczki i inne tego typu utensylia. Dostajemy kilka woreczków, no i gwóźdź programu, czyli zasilacz. A co mnie podkusiło do kupienia tego? Do kupienia tego zasilacza podkusił mnie, e, vlog elektroniczny, który pokażę Wam pod spodem w postaci linku. Podlinkuję Wam, e, pod spodem i on dokładnie pokazuje, jak ten zasilacz działa oraz w jaki sposób tym zasilaczem sterować. Na moją uwagę zasłużyło to, że jak na chiński produkt jest on dosyć solidnie wykonany, e, nawet bardzo solidnie. E, właściwie jeżeli chodzi o <clears throat> elektronikę, to tutaj nie ma się do czego przyczepić. E, całość tego sterownika, e, jest zasilana z procesora A R M trzydzieści dwa F sto trzy. To jest serce i mózg tego całego układu. Układ posiada także złącze Bluetooth, o którym już wspominałem wcześniej, do modułu Bluetooth i bateryjne zasilanie układu zegara czasu rzeczywistego. Oprócz tego standardowe elementy zasilające, chłodzenie, e, w postaci wiatraka, no i przedni panel, gdzie mamy dosyć dużo atrakcji. Przede wszystkim, e, duży dwu i czterodziesięcio, dwa i cztery dziesiąte calowy wyświetlacz, który, e, informuje nas o stanie zasilacza. Zakres napięć wejściowych to sześć do siedemdziesięciu woltów, jak podaje producent. Ja akurat sobie przygotowałem zasilacz sześćdziesięciowoltowy, ale to nie będzie wielka różnica. Rozdzielczość pomiaru napięcia wejściowego to, e, jedna setna wolta, zakres napięcia wejściowego to od zera do sześćdziesięciu woltów dla tego modułu. Rozdzielczość pomiaru napięcia to jedna setna wolta, zakres prądu wejściowego to od, e, zera do sześciu amper, ale do tego zasilacza proponuję kupić nieco mocniejszy, e, zasilacz impulsowy, żeby zawsze miał troszeczkę tej, e, rezerwy prądowej.
Producent podaje dosyć dokładne dane, natomiast yy, fajną rzeczą jest to, że również ten zasilacz ma yy, pomiar energii w sobie i dokładność wynosi od zera do yy, dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć watogodziny, także całkiem, całkiem przyzwoicie. To samo dotyczy pomiaru pojemności w przypadku ładowania akumulatorów, gdyż ten zasilaczyk ma również możliwość ładowania akumulatorów. Jeśli tak jest, jak gwarantuje producent, może pełnić funkcję ładowarki na przykład akumulatorów lipolowych albo innych litowo-żelazowych i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze z rzeczy ciekawszych? Na uwagę zasługuje na pewno sposób wykonania tego. Wszystko to jest bardzo solidnie porobione. Przyciski są gumowane. Czuję się trochę jak w czasach Spectrum, komputera Spectrum z gumowymi, z gumową klawiaturą. Mamy po kolei encoder do zmiany nastawów różnych funkcji. Następnie mamy on-off, włączenie, wyłączenie. Tutaj mamy dodatkowo wyłącznik główny, czyli tak zwany jakby master, do włączania, wyłączania w ogóle całego obwodu. Następnie klawiatura numeryczna, klawiatura strzałek do wyboru funkcji i Enter oczywiście do ich zatwierdzania. Klawisze mają funkcję podwójnego wyzyskania, jak widać nad nimi jest napis. Można sobie zaprogramować na przykład różne nastawy, a to ładowań, a to, a to schematów zasilań yy, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to oczywiście widzimy na wyświetlaczu. Co dostajemy w zestawie? Aha, jeszcze jedno, zanim co dostajemy w zestawie. Ciekawostką jest, że yy, trzy, mimo że to jest jednowyjściowy zasilacz, ciekawostką jest to, że są trzy wyjścia. W tym jedno zaznaczone jest ikonką baterii. Ono według producenta ma służyć do ładowania akumulatora. Nie wiem, dlaczego to nie jest to wyjście. Być może tak, tak to jest pomyślane. Nie wiem, może ktoś to gdzieś tłumaczy. Ja nie będę się w to wdawał. W każdym razie mamy bieguny dodatnie, biegun ujemny, czyli ground i, i tyle. Dodatkowo mamy jeszcze przyciski do ustawiania e, ograniczeń prądowych i ograniczenia napięciowego. E, przycisk Shift prawdopodobnie do e, zapamiętywania wszystkich funkcji oraz przycisk Memo do zapamiętywania nastawów. Cóż jeszcze? Dostajemy w zestawie zapasowy bezpiecznik, klemy do podpięcia do akumulatora lub innego zasilacza impulsowego i dostajemy czujkę temperaturową, prawdopodobnie jest jakiś czujnik, nie wiem, typu K T Y osiemdziesiąt cztery albo coś podobnego, do regulacji temperatury. To znaczy chodzi o to, żeby zasilacz w przypadku przegrzania się na przykład po prostu wyłączył się albo włączył wiatraki, jeżeli jest dosyć dużo obciążony. I najważniejsza rzecz, dostajemy moduł Bluetooth.
który wpinamy do wewnątrz zasilacza po założeniu baterii e, podtrzymującej zegar czasu rzeczywistego. Taki oto zestaw dostajemy od y, Chińczyka. Oczywiście trzeba to wszystko podłączyć i y, producent złośliwie albo nie zrobił nam y, pewien taki <clears throat> pewien taki dowcip, że wszystkie elementy do tego ekranu trzeba sobie kupić oddzielnie. No to teraz, skoro oddzielnie, no to obudowa. Ja to na razie schowam i pokażę Wam, jak wygląda obudowa. I teraz proces odwrotny do poprzedniego, czyli pakowanie. Uwielbiacie wszyscy pakowanie. Trzeba to wszystko ładnie zapakować. Nic nie może się, nic nie może zginąć, zostać uszkodzone, et cetera, et cetera. Wiadomo, tak. I to jest pudełeczko numer jeden. Pudełeczko numer dwa zawiera chińską obudowę do tego zasilacza, dedykowaną do tego zasilacza. Na stronie, którą mamy tutaj podaną, znajdziemy wszystko łącznie z oprogramowaniem. W obudowie mamy zestaw kabelków, dodatkowy wentylator, a pod barkodem znajduje się, jest zakodowany adres do strony z instrukcją obsługi, instrukcją montażu. Nie wiem, czy ta instrukcja montażu jest potrzebna. Ona właściwie może być potrzebna dla nieco mniej doświadczonych użytkowników, natomiast yy, ja powiem szczerze, nie wiem, czy będę ją potrzebował. Na razie przystąpię do tak zwanego unpackingu tego, tegoż wynalazku. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie i co tam w środku mamy. Mamy trochę taśmy. Kamera się trzęsie, trzęsie się, wszystko się trzęsie. Ok, całość jest zapakowana w ładny woreczek. Jak widać, z tyłu znajdują się wszystkie wycięcia pod gniazdka, wtyczki, wyłączniki. Na spodzie znajdują się otwory do montażu zasilacza impulsowego, który będzie głównym gwoździem tego programu. Yy, otwory są dostosowane tak, żeby pasowało to do różnych standardów zasilaczy impulsowych, bo są różne, można dostosować tutaj różne, różne, a w środku znajduje się przyklejona paczusia na taśmie dwustronnej, bardzo ładnej, którą pozbędziemy się jej teraz. I ta paczusia zawiera wszystkie pozostałe elementy naszego zasilacza.
Spróbujmy to teraz odpakować. To jest specjalny inżynierski zasilacz, prawda? Oczywiście wiadomo, że jak ktoś ma profesjonalne laboratorium, to sobie kupi Tektronika albo coś takiego innego. Nie jest to na pewno sprzęt, który może być uważany za profesjonalny, ale do małego laboratorium, do małych potrzeb amatorskich myślę, że w zupełności wystarczy. No i co dostajemy? Włącznik główny, włącz-wyłącz, mechaniczny, dodatkowy wentylator, przewody łączące z konektorami, kolejne przewody łączące z konektorami. Następnie dostajemy moduł uruchamiający nam wentylator i odpowiadający za mm, temperaturę wewnątrz tego y, zasilacza. No i oczywiście zestaw śrub montażowych do przymontowania tego wszystkiego i do zmontowania tego wszystkiego na miejsce. No to spróbujmy się przyjrzeć obudowie. Obudowa przymontowana jest na trzech śrubach. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Przepraszam, czterech skłamałem bezczelnie. Nie wiem, dlaczego tak wyszło, ale jakoś tak się stało. Żeby dostać się do wnętrza obudowy, trzeba odkręcić te cztery elementy i to teraz właśnie uczynię. Mam tutaj mój mały chiński śrubokręcik, też kupiony na AliExpress swojego czasu, i przystępuję do montażu tego całego ustrojstwa. No i voilà, mam dostęp do wnętrza obudowy. Dostałem się do niej. Jak widzimy, to jest po prostu solidny kawał solidnej blachy, przygotowany specjalnie pod montaż tego wszystkiego, z powycinanymi elementami już do montażu. No więc spróbujmy się tym zająć i zobaczyć, jak to nam będzie wszystko pięknie, ładnie wychodziło. Hmm. Magia wideo. Magia wideo. Magię wideo wykorzystałem na to, żeby poukładać sobie tu wszystko i powyciągać elementy. A teraz przystąpię do montażu i zamontowania tego wszystkiego, więc montaż, jak widzicie, całego tego ustrojstwa jest właściwie bajecznie prosty i jedynie co trzeba tutaj wiedzieć, to po prostu umiejętnie dopasować y, śrubki do elementów zasilacza, więc przystępujemy do zamontowania y, gniazda, przystępujemy do zamontowania konektorów oraz pozostałych elementów.
Ok, wyłącznik i gniazdo założone. E, oczywiście musicie pamiętać o tym, że gniazdo przychodzi bez bezpiecznika, a całość e, zasilacza, ten moduł, który wcześniej pokazywałem, przychodzi bez baterii. Tam jest bateria bodajże C R dwanaście dwadzieścia. Musicie po tym pamiętać, żeby się w taką baterię wyposażyć, bo e, nie mając jej, e, nie uruchomicie po prostu tego modułu. Nie będzie chodził zegar czasu rzeczywistego, nie będzie można ustawić tam daty i innych ciekawych rzeczy, które są dostępne. Teraz nóżki. Ok, nóżki mamy. Teraz wentylator. Hmm. Pengda Technology pięć volt direct, direct current. Made in China. Jak wszystko dzisiaj. Made in China. Montujemy go tak, żeby wydmuchiwał powietrze przezeń na zewnątrz obudowy, czyli w tym kierunku, a to znaczy, że śmigiełka mają się obracać w ten sposób, tak jak to tutaj pokazuję. Dobrym pomysłem byłoby dociągnięcie tego, ponieważ lata, lata, lata i jeszcze raz lata, ale zaraz to zrobię, zobaczycie jak. Wykorzystam sobie metodę dwóch śrubokrętów polegającą na tym, że jednym ze śrubokrętów zablokuję od wewnątrz nakrętkę, a drugim dociągnę śrubę z drugiej strony.
No i voilà. Natomiast do modułu, do tego modułu podpinam wentylator. Mogę przewlec go pod spodem, ale ja, żeby ułatwić sobie pracę, po prostu na razie wepnę go w ten sposób. Dokładnie tak. Niech sobie tutaj leży. To, co tu widzimy, to jest dodatkowa termopara do zasilenia. No i cóż, pozostał nam tylko i wyłącznie montaż elektryczny, ale montaż elektryczny wykonamy sobie już kiedy dojdzie do nas transformator. Natomiast teraz założymy sobie całą płytę czołową do tego ustrojstwa i zobaczymy, jak to wszystko będzie ładnie wyglądało po montażu mechanicznym. Montaż mechaniczny tego urządzenia jest bardzo prosty, bo obudowa tego zasilacza ma po prostu takie mechaniczne zatrzaski. Wystarczy ją po prostu wsunąć w przednią część tej obudowy. Ona się ładnie zakleszcza i mamy prawie że profesjonalny zasilacz laboratoryjny. Prawie że, jak wiemy, prawie robi większą różnicę, wielką różnicę. Taka reklama była. Muszę trochę ogarnąć stanowisko pracy z tych wszędobylskich woreczków strunowych. Poukładać je jakoś w trosce o środowisko. No i tutaj mamy przewody zasilające, które zaraz podłączę do biegunów. Jak widzimy, tutaj mamy, nie wiem, czy to będzie widoczne na kamerze, mamy wejście in plus, in minus i musimy po prostu tylko odpowiednio podłączyć kabelki. No i już. Reszta to oczywiście konfekcja, czyli założenie jakiegoś sensownego zasilacza impulsowego i nasz zasilacz laboratoryjny będzie gotowy. Ale o tym potem, kiedy przyjdzie mi reszta sprzętu i będę mógł dokonać podłączenia już w sposób całkowicie fachowy. Także tyle ode mnie na dzisiaj. Życzę wszystkiego dobrego.
Czy mogę polecić ten produkt? E, musicie o tym zdecydować sami. Ja sobie go kupiłem po prostu po to, żeby mieć podręczną ładowarkę, podręczny zasilacz, kiedy chcę zasilić jakiś projekt i dla moich potrzeb to wystarczy. Wiadomo, że jeżeli ktoś potrzebuje bardzo precyzyjny zasilacz do laboratorium elektronicznego, może być potrzebny już sprzęt lepszy, ale tak jak powiedziałem na początku, do zadań amatorskich zupełnie to wystarczy. Jest tam kilka problemów, których, o których wspominają ludzie we vlogach, między innymi, że ten zasilacz ma tam troszeczkę jakichś tam szumów przy tym przełączaniu tej, tej przetwornicy impulsowej, którą tam ma w środku, ale generalnie jego parametry są dosyć fajne. Moim głównym celem jest to, że chcę mieć zasilacz, który będę mógł sterować z laptopa lub z komputera przez złącze U S B lub przez dostępne złącze Bluetooth. Także jeżeli chodzi o te rzeczy, no to na tym mi zależało głównie i dlatego właśnie się go, że tak powiem, dorobiłem. Dobra, to wszystko ode mnie i do zobaczenia przy montażu następnego modułu i podłączeniu tego do prądu, sprawdzeniu, jak to wszystko funkcjonuje. Cześć!